Cześć, witam Was w szybkim haulu. Jest dość późno, wróciłam właśnie z zajęć, ale stwierdziłam, że nagram go już dzisiaj i pokażę Wam, co sobie sprawiłam. Zakupy są głównie z natury i jedna rzecz, o której chciałam Wam jeszcze raz powiedzieć. Zacznę może od tej rzeczy, jest to odżywka NANOLASH. Oddzielny filmik na moim kanale już się o tej odżywce pojawił i dam Wam, dam Wam link na dole, to jest trudne zdanie. Jest to odżywka stymulująca wzrost rzęs i odżywiająca je, taka jak wiele innych na rynku. Stwierdziłam, że zrobię dla Was test i za miesiąc wrócę do Was z update'em, jak odżywka sprawdziła się na moich rzęsach, ale o tym w oddzielnym filmie. Link jest na pewno na dole w opisie. A dzisiaj pokażę Wam jeszcze, co kupiłam w Naturze. Skusiła mnie gazetka z Natury, gdzie napisane było, że w Naturze jest minus czterdzieści do minus czterdzieści procent na kosmetyki kolorowe. Nie spotkałam się z taką obniżką w Naturze, nie wiem, nie mam pojęcia, o co chodzi. Myślę, że to do czterdziestu procent to taki chwyt reklamowy był i miał ściągnąć klienta do salonu Natura, no i ściągnął i klient kupił, ale nic na przecenie. Pokażę Wam, co sobie sprawiłam. Pierwsza rzecz to Carex, po prostu mydło do rąk potrzebowałam, a to akurat ma trzydzieści trzy procent więcej i to jest ta wersja dla dzieci o zapachu truskawkowym. Pachnie jak chupa chups, naprawdę przepiękny truskawkowy chupa chupsowy zapach. Więc mydełko do rąk i trochę kosmetyków kolorowych. Pierwsza rzecz, która przykuła moją uwagę, to jest mysecret I Love My Style Eyeshadow Stick, czyli po prostu cień w kredce. Oczywiście będziemy się teraz bawić z taśmą klejącą, bo w naturze wszystko musi być nią obklejone. Pozdrawiamy naturę. Ehm, tak, jest to taki, taka kredeczka i ona ma taki piękny, złoty kolor. Nie wiem, czy to teraz zobaczycie o tej porze i przy tym świetle. E, piękny, złoty, połyskujący kolor. W zasadzie mogłaby również być kremowym rozświetlaczem, bo to nie jest brokat, to jest właśnie taki, taka tafla. E, kolor nazywa się Nude Warm, e, numer zero jeden i kosztowała niewiele, bo około pięć złotych, była na dodatek chyba przeceniona. Skusiłam się w końcu na ten błyszczyk z Catrice, który tak perfekcyjnie imituje błyszczyk z Clarinsa. Nazywa się Beautifying Lip Smoother i znowu męczymy się z taśmą klejącą. Nie, to nie jest na moje nerwy. Ale na pewno wiecie, o co chodzi. On ma taki fajny aplikator w formie gąbeczki.
Po długich zmaganiach udało mi się do niego dostać, a więc aplikator jest w formie gąbeczki. Taki fajny, ścięte jak plastikowe aplikatory, ale tutaj jest taka jakby welurowa gąbeczka. Kolor mam, wzięłam ten jaśniejszy, zaraz może tu coś wyjdzie. Jest. To jest taki prawie przeźroczysty na dłoni, natomiast to jest taka brzoskwinka, dokładnie taki kolor jak opakowania. Myślę, że będzie całkiem fajnie wyglądał na ustach. Pachnie też bardzo przyjemnie. Z szafy mysecret kupiłam również tusz do rzęs i to jest tusz do rzęs Volume Plus Mascara. Nic specjalnego, myślę, nie mam pojęcia jak działa i nic o nim nie wiem, ale jest w kolorze brązowym, ponieważ potrzebowałam brązowej maskary i tak obserwowałam już brązowe maskary od dłuższego czasu, ale nikt o nich specjalnie nie mówi i nie pisze i nie wiedziałam, którą warto wybrać, więc stwierdziłam, że wezmę pierwszą, lepszą, tańszą. Potrzebuję brązowej maskary, kiedy chcę się bardzo naturalnie umalować, kiedy y, linię rzęs też zagęszczam brązową kredką, tą z Zoewy. Y, I potrzebowałam do tego takiego wykończenia rzęs właśnie brązowym kolorem i wtedy look będzie totalnie naturalny. Mam nadzieję, że się sprawdzi. Myślę, że dam Wam znać w najbliższym czasie, czy to się do czegoś nadaje. Kolejna rzecz, nad którą długo myślałam i mam nadzieję, że mnie nie zawiedzie, bo już tyle osób mówi, że jest świetna, że no stwierdziłam, że spróbuję i jest to ten korektor z Catrice Camouflage Cream. Wybrałam w kolorze zero dziesięć Ivory, czyli niby najjaśniejszym, ale no powiem Wam szczerze, że ten kolor nie jest jasny. Ma tony żółte zdecydowanie i to nie jest jakiś, wiecie, porcelanowo-biały kolor. Ten najjaśniejszy jest taki całkiem w kolorze, myślę, mojej skóry. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Postanowiłam kupić coś do takiego mocniejszego krycia na jakieś drobne niedoskonałości i taka forma kremowa, myślę, sprawdza się w tym wypadku najlepiej. No i ostatnia rzecz to jest nowość ostatniego czasu. Jest to kolor Tattoo Maybelline i to jest ten kolor. Teraz wyszły cztery nowe, naturalne, matowe kolory i ten jest najjaśniejszy Cream the Nude i zaraz Wam pokażę, jak on wygląda. Teraz poszło lepiej. Wygląda dokładnie tak, wygląda jak ten Paint Pot z Maca i właśnie z zamiarem używania go jako bazy pod cienie zakupiłam ten produkt. Był tylko jeden na półce, także wydaje mi się, że dużo osób się na niego rzuciło. Tak, i on wygląda dokładnie jak Paint Pot.
Jest to matowy, kremowy, beżowy cień. Myślę, że solo też będzie można go nosić, tylko nie wiem po co, bo on jest w kolorze skóry. Ale właśnie jako baza pod cienie sprawdzi się świetnie. I mam już doświadczenie z tymi cieniami Maybelline Color Tattoo i one się świetnie trzymają na mojej tłustej powiece cały dzień bez żadnego zagruntowania, żadnym cieniem sypkim, po prostu solo trzymają się cały dzień, a jako baza pod cienie też sprawdzają się świetnie, więc myślę, że to też będzie strzał w dziesiątkę. I to by było na tyle. Taki szybciutki haul. Myślę, że zakupy całkiem udane. Dam Wam znać, jeżeli coś z tych rzeczy mi się szczególnie spodoba i dam Wam znać, jak te rzeczy mi się sprawdziły, czy któraś szczególnie przypadła mi do gustu. Za dzisiaj dziękuję Wam bardzo. Dajcie kciuka w górę, jeśli haul Wam się podobał. Zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Do zobaczenia. Pa, pa!